Wchodzę do domu po magnesie. Tu paczka na mnie czeka. Od y, Andrzeja z kanału Andrzej H. Pozdro przyjacielu. Was zapraszam do Andrzeja na kanał. No, nie spodziewałem się, że ta paczka będzie taka duża. Ja już sobie tu ją otworzyłem. Miał być kubek, a wychodzi na to, że Andrzej wysłał mi coś więcej. Także otwieramy. Jest pocztóweczka. Jest pocztóweczka. Kolega Piotr. Życzę Tobie dużo zdrowia, energii do życia i rozwoju kanału Andrzej H. Bytom. Bytom, bo jakby inaczej. Dzięki Andrzej, dzięki. O kurde. Pierwszy raz dostałem taką paczkę chyba. Zawsze się wymieniam naklejkami. Długopisik z Bytomia. O, magnesiki. Piękne. Piękne. Obejrzyjcie sobie je ze mną. O, lew piękny. Piękne. Ale ciuchajka. Magnesiki. To też pocztówki? Nie, to jakieś są książeczki. Bytom nieoczywisty. Przewodnik turystyczny. O, fajnie, fajnie. Może kiedyś się zjawię w Bytomiu. Fajnie. Magnesiki. Mm. Kopalniaki śląskie. Cukierki ziołowe. Dzięki Andrzeju, dzięki. Ale żeś zrobił mi. O ja pierniczę. Czy wy to widzicie? Miał być jeden kubek. A są cztery. Andrzej zaszalał. O, z Bytomia kubeczek piękny. Dzięki Andrzej, dzięki. Naprawdę. Mega. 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 O, kolejny. Czyżby też z Bytomia? Mhm. Tak. Na pewno. Sorry, że tak jedną ręką to. Ale piękny kubuniek. Bytom, uśmiech. Uśmiecha się do ciebie. Jest kolejny kubunek.
O, jest kubeczek od Andrzeja. Na tym kubeczku mi najbardziej zależało. Andrzej H. Piękny kubeczek. Jeszcze jest jakiś. Andrzej, zaszalałeś. Zaszalałeś, kolego. Schron. Schron Miechowice. Patrzcie sami. No mega paczucha, mega paczucha. Dzięki, Andrzeju, za tą paczkę. Sztosik. Pozdrawiam wszystkich, na razie.